Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na pierwszy odcinek z gry Mad Burger 3! Ojej, dziki zachód! Super, moi drodzy, tego jeszcze nie było, latające hamburgery na dzikim zachodzie. No to play! O, i mamy historyjkę. Możemy sobie kupić hamburgera, zamawiam, w takim razie zamawiam. Ho, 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 tak daleko? Kurcze pieczone, tak daleko muszę rzucić tym hamburgerem. Och, nie będzie łatwo, nie będzie łatwo, ale jakoś damy sobie radę. O, patrzcie, a co to jest? Możemy stworzyć własnego hamburgerka. Juhu, ekstra, no. I co jeszcze? Mamy majonez. Cały czas mamy jakieś wskazówki przy okazji, świetnie. O, pieprz. Ciach, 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 ciach. Sałatka i bułeczka, mniam! Max speed 45. Okej. Brawo, bravissimo BlueJane. No to pora wystartować z naszym burgerem. Uwaga. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Max plus stuwa! Juhu! O tak, możemy zarabiać pieniądze przez jak największy dystans, który jesteśmy w stanie przelecieć oraz kolekcjonując limetki albo limonki. Cokolwiek to jest. Okej. O, patrzcie! Jej, musimy uważać, żeby nikt nie złapał naszego burgera i możemy użyć sosu. Tak, żeby on miał większą moc. Patrzcie, woohoo! Lecimy wtedy znacznie dalej i zbieramy sobie nasze przepyszne limonki. Ale ekstra, juhu! Jeszcze troszeczkę, jeszcze. Ej, nawet sporo tego sosu. O nie, o nie! Tylko nie to! No dalej, wyrwij się! O, przecięliśmy tą linę. Musimy nie dać się złapać, nie dać się złapać naszemu burgerkowi ślicznemu. Aha, nie udało ci się nas złapać. O, jaki tam sęp jest w tle. Ej, co on tak się wrócił, ten burger? To nie jest twoje! Jak śmiesz ruszać tego burgera? To nie ty za niego zapłaciłeś. Ojej, a szef? Och, szeryf, szeryf, ale to można tak powiedzieć, że jest to szef <laughs> w tym miasteczku. Jest bardzo głodny i czeka, i czeka, kiedy ten burger wreszcie do mnie doleci. No dobra, w takim razie... O, możemy sobie rozwijać, rzecz jasna, nasze umiejętności. Wykop, o tak. A to co? O, co to mamy? To jest umiejętność, która pozwala nam lepiej się odbijać od podłoża. No to pewnie, że to jest fajne, to chcemy.
O, oczywiście nasze crazy sosy! Tak, nasze zwariowane sosy. Niestety jest to drogie, $400 aż kosztuje. O, przyciąganko, bardzo dobrze. Chcemy to kupić, żeby móc wszystko po drodze przyciągać do siebie. Co tu jeszcze mamy? Ho, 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 ho. Jej! O! A, troszkę więcej szczęścia podczas lotu, no pewnie, że tak. Więcej kasiury, o, w to też będziemy sobie za niedługo inwestować. No i tak poza tym są jeszcze tutaj jakieś umiejętności, które pozwalają nam dalej lecieć. Juhu, to są te upgrade'y, a jeszcze mamy coś takiego. Patrzcie tylko, składniczki do naszego burgerka, którego możemy sobie na nowo potem stworzyć. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Uwaga. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. O, nie ma stówy, szkoda. No dalej, ale ekstra. Zbieramy nasze limonki, w tle sobie pociąg jedzie. Ekstra, o, mamy jakąś recepturę. Bardzo dobrze, wszystko składnie, wszystko ładnie. O tak, zbieramy, zbieramy, złapać się nie damy. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 on nas spowalnia. No dalej, no dalej. O, coś jakoś źle w niego klikałam. Och. <laughs> Współczuję temu szeryfowi jedzenia tego, och, nieco już zdewastowanego burgera. <laughs> Tymi uderzeniami w podłoże i lotem i w ogóle. O dobra, mamy 400. Kasiura! Rzecz jasna, żeby więcej się tego troszeczkę nam zbierało. Uwaga! Nie, ja chciałam max, żeby dostać bonusową stówę. Ho, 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 ale fajnie się lata, ekstra. I mamy majonezik znowu. O, gwiazdeczka daje więcej kasiury. Juhu, mamy majonez. Bardzo ładnie. Jak zbieramy buteleczki z majonezem, to nam się on uzupełnia, ale fajnie. Już mamy 300. O, oddawaj tego burgera. To jest dla szeryfa. Jak śmiesz go w ogóle dotykać? O, jaki zły ten nasz szeryf. Ho, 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 ho. I co? I co? 497. A tu tysiak, ojej. Dobra, zainwestujemy w sos. Ale ekstra. Uwaga. Ciach! I stuwa! Hehe, na zachętę! Brawo, bravissimo BlueJane i mamy pierwszy worek. Przydałoby się więcej tych worasków. Oj, będziemy je zbierać na pewno. Juhu! Ale zręczny ten nasz burgerek, wszystko pięknie zbiera. O, sosik nam się kończy. Mamy kolejną receptę. Och, recepturę. O, receptę na lepszego burgera.
O, mamy nowy, najlepszy dystans, ale fajnie. <laughs> Okej. Cóż to mamy w naszym salonie? O, 800. Hi, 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 hi. Dobra, ja myślę, żeby zaoszczędzić nasze dolary i zainwestować w worki z kasą, żeby więcej ich się pojawiało. Uwaga! Nie, znowu się nie udało, jaka szkoda! Do góry, aż zobaczymy chmury! Juhu! Ale ekstra! Brawo, bravissimo bluejane! Ale pięknie się wszystko zbiera. Całkiem szybko się nawet zbiera, moi drodzy, tą kasiurkę. Dużo szybciej niż w poprzednich grach. Jak pamiętacie. O tak, zbieramy nasze limetki. I co tyle? Czy też limonki? Ja tego nie rozróżniam. Czym one się różnią? Moi drodzy, może wy wiecie. O, napiszcie mi o tym w komentarzach. Jej, saloon. No i w co? Oczywiście w kasiurę. Jej, teraz będzie więcej worków z kasą. Uwaga! Las! O, za wcześnie. Kurcze pieczone, ciężko naprawdę o tą stówę. O, patrzcie! Są dodatkowe woraski! Jej, jak fajnie i znowu! No, tam był majonezik, tak mi się wydaje. Ho, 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 ho. Ej, znowu kowadło? Jej, jaki niedobry kowal tutaj zostawia takie rzeczy. Nie ruszaj go, nie ruszaj go, kolego. No, bo dostaniesz staczki, haha. Saloon. I co, może kupimy jakieś nowe składniczki? 2 tysiaki, kurcze pieczone. Tysiak. Nie, jeszcze sobie zainwestujemy w sos, bo strasznie szybko się kończy. Uwaga! Rach, ciach, ciach. O nie, no prawie. Robi wielką różnicę. O, ale lecimy w gwiazdy, moi drodzy, patrzcie jak wysoko. O, byłam ciekawa, co tu jest na górze. Jej, ekstra, gwiazdki dają nam więcej kasiurki. Bardzo ładnie, wszystko składnie, wszystko ładnie. Och, biedny szeryf, taki głodny. Jak człowiek głodny, to zły i widać, że ten szeryf też nie jest <laughs> obecnie zbyt zadowolony. O, ja ci połapię. O! Nie, złapiesz nas! Jej, turbo doładowanie, bo wpadliśmy na ognisko i się troszeczkę przygrillował nasz burgerek. Ale pięknie zbiera teraz kasiurkę. O tak! Ekstra, no dalej, dalej. I co, mój drogi? 860! Pora kupić nowe składniki do naszego burgera. Zaraz wam pokażę, moi drodzy, jak się też będzie tworzyć nasz burgerek. Ho, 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 ho. O, i jakie możemy składniczki sobie kupić? O, na przykład sałatkę, cebulkę. O, możemy się nieźle obkupić. Dobra, idziemy.
Jej, i co jeszcze? 400 nam zostało, nic więcej? Ojej, jaka szkoda. A z upgrade'ów? O, lepszy wykop albo większe szczęście. Dobra, lepszy wykop. Bardzo dobrze, większe szczęście też. Jeszcze na to jest nas stać. O, i cook. Jej, jak fajnie! To anulujemy i na nowo będziemy tworzyć naszego wspaniałego burgerka. O tak, połamiesz sobie, szeryfie, wszystkie zęby <laughs> na tej podkowie. Jak nam przykro. Okej, uwaga. Patrzcie, jak on się rusza, to wcale nie jest łatwe. 82%. Nie, jeszcze raz. BlueJane chce jeszcze raz mięsko rzucić, bo od mięska najwięcej zależy, moi drodzy. Nie, no teraz to już w ogóle tragicznie rzuciłam. Jeszcze raz. 90%! O to właśnie chodziło. Świetnie. I cebulka. O, mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Dobra, trochę pieprzyku. O, kiepawo. Dobra, majonez. 97%! Brawo, bravissimo BlueJane! No, sałatko? Och, dobra, może być. Nie jest tak tragicznie. Haha, dwa kowadełka, mniam, start! Mamy lepszy speed teraz, moi drodzy, uwaga! Jej, stuwa! Hehe! Ale inwestycja, juhu! Zbieramy, zbieramy, złapać się nie damy. Naszego burgera odbijamy. Świetnie, no zbieraj, a gdzie worki z kasą? Przydałoby się coś fajnego. O tak, gwiazdeczki na przykład, jak fajnie. No, Kasiurko, gdzie jesteś? No, nasze limonki, zbierajcie się, zbierajcie się. Ojej, tam był majonez i się nie udało go niestety zabrać. Jaka szkoda. O, juhu! Czy teraz będzie trochę więcej kasiurki? W końcu? Jej, jeszcze, jeszcze! Jeszcze, o właśnie. Złapał go, ojojoj. Zostaw tego burgera, kolego, dobrze ci radzę. Moi drodzy, także jak widzicie, gierka naprawdę fajna. Serdecznie wam ją polecam i zapraszam do drugiego odcinka z tej gierasy. A tymczasem żegna się już z wami BlueJane. Cześć!